W tej części pokażę funkcję sortowania. Jest to coś naprawdę użytecznego w Excelu. Pomaga w wielu, wielu przypadkach. O co chodzi? Sortowanie, jak sama nazwa wskazuje, jest to układanie określonych dane, danych w odpowiedniej kolejności. Najprostszy przykład, jaki tutaj przychodzi do głowy, to lista alfabetyczna uczniów w danej szkole, którzy pisali test. Mamy, jak widać tutaj, imię, nazwisko, I D danego ucznia oraz wynik, jaki uzyskał z danego testu. Chcemy zobaczyć alfabetycznie, biorąc pod uwagę nazwisko, jak układają się te imiona. Co musimy zrobić? W najnowszych wersjach Excela tak naprawdę wystarczy teraz kliknąć tylko jakąkolwiek komórkę z kolumny D, w której są nazwiska, kliknąć prawym i odszukać tutaj sort. Jak widzimy, mamy tutaj kilka opcji. Klikamy sort od A do Z. Co się teraz wydarzyło? Lista zamieniła się. Wszystkie nazwiska zaczynające się od A są u samej góry, nazwiska zaczynające się od Z są na samym dole, ale co bardzo ważne, nie zmieniły się nam tutaj imiona, ani wyniki z testu, ani też I D. To znaczy razem z nazwiskiem zostały utrzymane informacje w danym wierszu. To jest, to jest bardzo ważne. W starszych wersjach Excela dwa tysiące trzy zdarzało się, że można było w ten sposób zniszczyć całą swoją pracę i pomieszać dane. Żeby pokazać Wam na przykładzie, zaznaczymy teraz cały zakres danych wszystkich nazwisk. Klikniemy Sort i w tym momencie Excel pyta nas, czy chcemy posortować tylko tą kolumnę, a wszystko inne pozostawić, czy razem z tą kolumną mają zostać posortowane, inaczej mówiąc, pozostawione na swoim miejscu nazwiska i tak dalej, tak żeby imię i nazwisko zawsze ze sobą pasowały, nie były pomieszane. Klikamy tutaj Expand the Selection, czyli rozszerz zaznaczenie i jest OK. Podobnie możemy robić z imionami. Jak widzimy w pasku zadań, tutaj w zakładce dane, data, również mamy to sortowanie. Można na dwa sposoby wyszukiwać, albo prawym przyciskiem myszy, albo szukać tutaj. Chcemy od A do Z. Jak widzimy, nazwiska nie są już posortowane. Podobnie chcemy sprawdzić Kto miał najlepszy wynik. Tutaj klikając A do Z jest to równoznaczne z pokazaniem, kto miał najmniej, a kto najwięcej. Klikając odwrotnie, mamy tutaj w tej postaci. Jeśli byśmy zaznaczyli cały zakres danych, kliknęli sort, to tutaj mamy dodatkowe okno, w którym Excel pyta nas o jakieś większe szczegóły, typu nazwisko, values i klikamy od A do Z. I to działa dokładnie tak samo, jak wcześniej pokazaliśmy. Polecam używania sortowania, bardzo pomaga. Prosty przykład. Dawni nauczyciele prawdopodobnie siedzieli nad listą w dzienniku i zajmowało im to około godziny, aby przygotować listę alfabetyczną wszystkich uczniów. W tym momencie wystarczy wpisać ich imię i nazwisko do Excela, a Excel zrobi to za nas.